Moi drodzy, już niebawem lipiec, a więc y, miesiąc, w którym wyruszamy na pielgrzymi szlak na Jasną Górę. Y, I w tym miesiącu tradycyjnie z naszej diecezji rusza kolejny raz y, piesza pielgrzymka duszpasterstwa rolników, tak zwana pielgrzymka klenicka. To właśnie Maryja zaprasza nas na ten pielgrzymi szlak, byśmy udali się w drogę, przeżyli te rekolekcje, które są niebywałym spotkaniem Pana Boga, ale także spotkaniem ludzi, którzy budują wspólnotę Kościoła. W tym roku ruszamy pod hasłem Pielgrzymi Nadziei, by odnaleźć tą nadzieję, by zanieść ją też innym, tym, których spotkamy, ale też by z tą nadzieją wrócić wszędzie tam, gdzie żyjemy na co dzień. Te jedenaście dni wędrowania to doskonała okazja do tego, by spotkać Pana Boga w swoim życiu, by spotkać Go we wspólnocie Kościoła, ale też by wspólnie razem w radości przeżyć ten pielgrzymi trud ofiarowania go w różnych intencjach, zwłaszcza pokoju na świecie, zwłaszcza też prośby o to, by nigdy nie zabrakło na naszych stołach chleba, by rolnicy mogli spokojnie zebrać obfite plony ziemi, ale też modlitwy za nasze rodziny, modlitwy o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, ale także modlitwy w tych wszystkich intencjach, które nosimy w swoich sercach. To doskonała okazja, by udać się w drogę, by przeżyć ten czas w radości, w nadziei, by poznać Maryję, która prowadzi nas do Jezusa, który nigdy nas nie opuszcza, który nigdy nas nie zostawia, ale wręcz chce być blisko nas w każdym naszym ludzkim doświadczeniu. Chciejmy więc korzystać z tego czasu. Zapraszam do wędrowania choćby przez jeden dzień, choćby przez kilka dni, a może na całe jedenaście dni, by udać się w drogę, by pozwolić Panu Bogu dać ten czas i zaryzykować, że to nie jest czas zmarnowany, ale to czas pięknego bycia razem, pięknego doświadczenia Boga, a także pięknego doświadczenia wspólnoty Kościoła.